Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Game Troll TV. Ja ciągle mam na imię Piotrek i tak jak zawsze na początku każdego miesiąca będę Wam opowiadał o tym, jak nasi wydawcy poszli na sen letni, czekając na to, aż wybudzi ich ktoś z tego marazmu, czyli pustoszejące konta i konieczność opłaty pracowników, i kiedy wyjdą z tego marazmu, to pyk, zacznie się oczywiście przygotowanie do Essen i wszyscy w tym momencie będą nawalali z każdej możliwej strony nowościami. Ale to nie jest ten czas. Tym razem mam dla Was bardzo krótki odcinek kalendarium planszówkowego, ale no cóż, mam nadzieję, że ze mną zostaniecie, ponieważ niektóre tytuły mogą Was bardzo mocno zainteresować, ponieważ nie w ilości, ale w jakości należy tutaj upatrywać ciekawego miesiąca lipca. Tak więc zostańcie ze mną, chwyćcie swoje herbatki w dłoń i jedziemy z tematem. Wydawnictwo Galakta wypuści w tym miesiącu dwie gry i jeśli dobrze liczę, to jedną z tych gier będę streamował 10 lipca, czyli w poniedziałek o 19 będziecie mogli się spodziewać pierwszej gry, czyli mianowicie jest to gra pod tytułem Szczurołap. Szczurołap jest to gra planszowa, która miała być w poprzednim miesiącu, jej premiera została przesunięta, ale cieszmy się, że wreszcie będzie, ponieważ tu już na początku miesiąca wydawca powiedział, że halo, jak najbardziej już mamy tym razem i tym razem ta gra do Was dojdzie. Szczurołap jest to jednoosobowa gra. Jednoosobowa gra dla jednego gracza, żeby nie było absolutnie żadnych wątpliwości i naszym zadaniem będzie, wcieliwszy się w szczurołapa, walczyć z gryzoniami, mniej czy bardziej kochanymi, w zależności od tego, czy jesteście ich fanami, czy nie. Szczurołap 5 lipca od Galakty, a drugą grą to będzie taka, wiecie, dynastia, wersja planszowa, tylko tym razem ta dynastia nazywa się John Company. Jest to druga edycja tej gry i jest to gra planszowa, która swoją pierwszą edycję miała w 2017 roku. Wcielamy się w bogacza, a dokładnie będzie taka gra troszkę historyczna, będzie polityka, będzie spiski, <laughs> będzie gospodarka, będzie ekonomia, a my będziemy starali się naszą rodziną przynieść największą chlubę naszemu nazwisku. Kto oczywiście będzie to robił najlepiej, zostanie zwycięzcą. Więc jeśli interesuje Was taka ekonomiczna gra rodzinna, to serdecznie zapraszam. Dynastia taka w wykonaniu Galakty będzie. Wydawnictwo Lucrum Games. Muszę przyznać, że jak w tym miesiącu zobaczyłem kwestionariusz, który trzeba wypełnić, żeby dostać od nich jakąkolwiek grę do recenzji, stwierdziłem, że ojej, na pewno się nie będę w to bawił. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o dochodzenie, jest to gra planszowa, która wreszcie doszła w tym miesiącu i dochodzenie jest to gra w stylu zabili go i uciekł, czyli jesteście paką detektywów, którzy przybywają na miejsce zbrodni, coś się stało, ale jesteście podzieleni na role. Tutaj mamy detektywa, który będzie starał się bardzo mocno to rozwiązać, mordercę, który będzie starał się, no oczywiście zrobić to wszystko, żeby nikt tutaj na jego pomysł nie wpadł. Tak więc mamy porozdzielane role i każdy tej roli będzie się trzymał, gdyż właśnie od tego zależy jego wygrana. Jeśli lubicie tego rodzaju gry, to to właśnie jest od Lucrum w tym miesiącu. Wreszcie. I teraz to po niektórzy mogą mieć w głowie pewnego rodzaju zamęt, ponieważ powiedziałem w poprzednim miesiącu, dokładnie w połowie tego miesiąca, że Władcy Oceanu to jest jedna z gier, które polecam, żebyście sobie mieli i nabyli w tamtym miesiącu. No tak, ponieważ ta gra miała taką przedpremierę na Pyrkonie i kto był na Pyrkonie, mógł sobie spokojnie grę kupić. Więc jeśli rajcuje Was tego rodzaju gra, no to bardzo proszę, Władcy Oceanu, czyli gra, która bezpośrednio wypłynęła <laughs> z takiej gry, która nazywa się Władcy Ziemi. Recenzja Władców Ziemi już jest na kanale. Władcy Oceanu, o ile mnie teraz wzrok nie myli, będzie w tym tygodniu, dokładnie 5 w środę będziecie mogli sobie zobaczyć Władców Oceanu. Oczywiście łącznie z porównaniem do Władców Ziemi, to serdecznie zapraszam. Gra będzie miała swoją premierę 4 lipca, taką oficjalną, i już będziemy mogli się wcielić w różnego rodzaju tam grupy żyjące sobie pod wodą w prehistorii bardzo mocnej i będziemy starali się tymi gromadami zająć jak największą przestrzeń, żeby te dla naszej gromady i gatunków w tej gromadzie wywalczyć jak najwięcej. Tutaj zmieniamy, tutaj dodajemy jakieś cechy, no po prostu kosmos, a dokładnie podwodny kosmos. Władcy Oceanu od 4 lipca od Phalanxu. Wydawnictwo Portal wyda trzy gry i muszę przyznać, że dwie z tych trzech gier bardzo mocno mnie interesują. Znaczy pierwsza gra jest to gra pod tytułem Mozaika. Mozaika jest to, jak czytając z opisu, prowadzimy starożytną cywilizację do samych jej początków, chyba od samych jej początków. Twoje decyzje wpłyną na to, czy będzie się rozwijać i zostanie zapamiętana jako największa cywilizacja w historii, czy też załamie się i zniknie w piaskach czasu. Ja bardzo lubię tego rodzaju gry, gdzie właśnie mogę sobie pokierować cywilizacją i zobaczyć, jak tym razem mi to pójdzie. Mozaika, tytuł, na który na pewno czekam od wydawnictwa Portal. Dodatek, na który mało czekam, bo akurat nie jestem jakoś specjalnym fanem Aeon's End, żebyście teraz mnie nie zamordowali, ja wiem, super, fantastyczna gra, ale wiecie, są gusta i guściki. Aeon's End Starożytni, kolejny dodatek do tej bardzo dobrze schodzącej portalowi gry i oczywiście serdecznie gratuluję wprowadzenia tej gry na polski rynek. To rozszerzenie, które zawiera nowego Nemezis, dwie nowe maginie bram oraz mnóstwo nowych klejnotów, artefaktów, zaklęć, skarbów i popleczników. No i ostatnia gra, na którą też bardzo czekam, To jest gra pod tytułem Wyprawa Darwina, czyli to jest takie, wiecie, euro o wyprawie Darwina, czyli jest to, można powiedzieć, kolejna gra, taki chyba wdzięczny temat się robi dla tych ludzi, którzy projektują gry euro. Tym razem będziemy musieli w grze euro odkryć różnego rodzaju gatunki, pozapisywać to wszystko, a całość podporządkowana oczywiście naszemu wynikowi punktowemu na koniec gry. Takie oto trzy gry przygotował nam portal, czyli Mozaikę, czyli dodatek do Aeon's End i ostatnia rzecz, czyli Wyprawa Darwina. Rebel, muszę przyznać, w tym miesiącu wypuszcza gry, które są ciekawe, ale z pewnego punktu widzenia. Otóż uwaga, jedziemy sobie z pierwszą grą. Gra nazywa się Mysterium. Ja pozwolę sobie przeczytać, o co chodzi w tej grze. Że Mysterium jest to gra skojarzeniowa oparta na współpracy, w której jedna osoba wciela się w ducha i za pomocą pięknie ilustrowanych kart naprowadza pozostałe na właściwy trop. W każdej rundzie będziecie interpretować grafiki i spróbujecie zidentyfikować podejrzanych oraz ustalić miejsce i narzędzia zbrodni. Na zrekonstruowany przebieg wydarzeń macie tylko 7 rund. Znaczy ja przepraszam bardzo, może ja o czymś nie wiem, ale dla mnie to jest zżyna z tajemniczego domostwa 1 do 1. Chyba że ja po prostu nie wiem, może portal pozbył się praw do tajemniczego domostwa i teraz mamy Mysterium. Słuchajcie, oświećcie mnie, bo nie, dla mnie to wygląda w tak dość oczywisty <laughs> sposób. No oczywiście muszę sobie jeszcze przejrzeć instrukcję, bo w grę nie grałem, ale tak z opisu coś mi to bardzo mocno przypomina. Poza tym od Rebela w tym miesiącu będziemy mieli 4 aż dodatki do Star Wars Shatterpoint. No ja muszę przyznać, że w ogóle nawet jeszcze nie pomalowałem. Na razie to, co mi się udało w gorączce złożyć, to bardzo proszę. To są te moje piękne droidy, które złożyłem i muszę przyznać, że nawet całkiem nieźle się trzymają. Więc muszę to poskładać dalej, ale do Shatterpointa już są wydawane dodatki, a dokładnie 4. Więc mamy Star Wars Shatterpoint plany i przygotowania generał Luminara Unduli. Jest to ona i oddział, czyli łącznie 4 figurki. Dalej mamy Star Wars Shatterpoint Łowcy Jedi, Wielki Inkwizytor, więc znowu jest ten Wielki Inkwizytor i jakichś trzech przydupasów i pyk, i mamy kolejny dodateczek. I coś, co mnie akurat tu interesuje, to mamy Star Wars Shatterpoint Nie zdołasz uciec. Pakiet pojedynkowy z dwoma jednostkami, terenem do eksploracji. Czyli mamy tą, wiecie, taką słynną scenę, tu mamy Dartha Vadera, mamy Obi-Wana Kenobiego i teren i się w sensie wymieniają się uściskami po latach niewidzenia. Mamy też Żądza zniszczenia generał Grievous, czyli mamy tutaj oddział złożony z 4 nowych jednostek, wśród nich znajduje się generał Grievous, Kraken i dwa super droidy bojowe. Super fantastycznie, ja jak najbardziej, gdybym miał pomalowany tamten zestaw, to pewnie bym sobie pewne rzeczy też sobie dokupił, bo kurde, to jest strasznie fajne, bardzo mi się to podoba. W ogóle mi się podoba, że starają się żyć drugą trylogią, a nie tą pierwszą, więc jakoś to ciekawie wygląda. Widzicie, nie była taka zła, a tyle osób na nią narzekało. Może jeszcze się kiedyś do trzeciej przekonamy.
Razem z Wiedźminem. Dobra, tak czy inaczej. Poza tym jeszcze będzie jedno Dobble. To Dobble nazywa się Dobble Access Plus i to Dobble Access Plus, też sobie przeczytałem w ogóle, co to jest. Czym się wyróżnia to Dobble Access Plus? Powiększone karty i większe wyraźne symbole sprawiają, że gra jest jeszcze bardziej uniwersalna. Można ją wykorzystać w pracy z osobami z trudnościami motorycznymi lub wzrokowymi. Ok? Dzięki trzem poziomom trudności grę można w pełni dostosować do możliwości gracza, a także podnosić poprzeczkę. Serio? No i w instrukcji znajdziesz dodatkowe materiały w postaci wypowiedzi ekspertów, psychiatrów i pedagogów, a także omówienie konkretnych funkcji poznawczych, które rozwija zabawa z Dobble Access Plus. Nie no, przeczytam bardzo. I to by było na tyle. Czy w tych niewielu grach znajdziecie sobie coś ciekawego, coś fantastycznego, co na pewno musi znaleźć się na waszych stołach? Oczywiście dajcie jak zwykle znać w komentarzach do tego filmiku. Na pewno wasza opinia będzie pomocna tym wszystkim, którzy szukają, którzy zastanawiają się, co może ciekawego trafić na ich wakacyjne albo nie tylko wakacyjne stoły. Ja mam już takich parę typów, na których będę zdecydowanie chciał się skupić, ale wiadomo, czasami tak bywa, że w danym miesiącu wychodzi jakaś gra, kwiatek totalny, którego w ogóle się nie spodziewałem, nie miałem zielonego pojęcia, o co chodziło w tej grze, jak na przykład 7 rund w poprzednim miesiącu od Egmontu, a totalnie zakochałem się w tej grze. Czy będzie taka gra w tym miesiącu, której się nie spodziewałem, a która bardzo mocno spowoduje kołatanie mojego już chorego serduszka? Zobaczymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! I sąsiadka właśnie przyjechała pierdziawką. Boże kochany, że to najpierw słychać, później widać. A że tą pierdziawkę, nie sąsiadkę. Dramat. <coughs>